Muszę przyznać, że doskonale pan sobie radzi z tą epidemią. Ci ludzie, którzy na nas głosowali, jebać tych ludzi. Jedyne, co masz robić, to pieprzyć im jakieś głupoty. No tak, ale jak coś zrobimy przy okazji dla nich, to też będzie spoko, nie? Nie. Pierwsza zasada zarządzania kryzysowego. Nikt, ale to absolutnie nikt nie ma pojęcia, czy liczba zachorowań pójdzie do góry, czy pójdzie w dół, czy będzie zapierdalać w kółko. A już na pewno nie my. To wszystko fugazi. Wiesz, co to jest fugazi? Fugazi? No to taka chińska zupa. Patrz na mnie. My gówno wiemy. Nie mamy pojęcia. Okej. Więc jak pojawił się w Polsce koronawirus, to narobiliśmy dymu w mediach, że ogarniamy, a te barany potem biegały po sklepach, kupując ryż, w ogóle nie myśląc, co się dzieje naokoło. Albo makaron włoski. Bo te debile nie myślą, nie kontaktują. A ty w tym czasie wymyślasz następne gówno warte ustawy, bo przypominam, żaden z nas nigdy nie prowadził firmy i nie wiemy w ogóle, o co chodzi. Przepychasz, co ci się podoba, potem każesz w TVP mówić, że to dla ludzi. I tak w kółko, a oni dalej na ciebie głosują. I ty masz kolejną kadencję, i ja mam kolejną kadencję. Obaj jesteśmy kryci, jak coś pójdzie nie tak, to i tak się nie masz czym martwić, bo to my obstawiamy wszystkie komisje. Motherfucker! No tak, yeah. Kurde, fajnie być takim ziomkiem w rządzie. Jebać tą biedę, w sumie racja.